W niedzielę 3 lipca na terenie Ośrodka Rekreacji i Turystyki nad Jeziorem Kozienickim zorganizowano senioradę, czyli piknik rekreacyjny odbywający się pod hasłem Aktywni Razem.
Seniorada w naszym mieście była już organizowana po raz trzeci. Skierowana była głównie dla osób starszych, ale w integracji ze swoją rodziną, z wnuczkami, z dziećmi. Także piknik można uznać, że głównie wychodzący od seniorów, aczkolwiek po całą rodzinę.
Uczestnicy pikniku rekreacyjnego mieli okazję porozmawiać ze specjalistami o tym, jak zdrowo i aktywnie żyć.
Było kilka punktów, z których można było skorzystać. Był punkt medyczny, gdzie można było zmierzyć poziom cukru, zmierzyć sobie ciśnienie bądź skonsultować indywidualne już swoje zapytania. Był punkt konsultacji dietetycznej, tu to samo, konsultacja na temat odżywiania, diety, aż w końcu był punkt, w którym można było wyruszyć do wieloboju rekreacyjnego, wziąć udział w kilku konkurencjach sprawnościowych, które zakończały się zdobyciem nagród.
Podczas pikniku można było też skonsultować z trenerem personalnym zestaw ćwiczeń, a także dobrać odpowiednią do wieku i stanu zdrowia formę aktywności fizycznej. Pytanie tylko, czy kozieniccy seniorzy są aktywni?
Zaczynają być. Ja myślę, że jeszcze na ten moment działają troszeczkę indywidualnie, ale staramy się ich wyszukać, staramy się ich połączyć troszkę w grupy razem z Kozienickim Centrum, dać im też takie zajęcia właśnie grupowe, po prostu troszkę ich tutaj odszukać i zidentyfikować.
Niedzielnej imprezie nie dopisała pogoda, jednak najbardziej zdeterminowanym seniorom deszcz nie był w stanie przeszkodzić.
Rzeczywiście pogoda tutaj odgrywa kluczową rolę w takich zajęciach na świeżym powietrzu. Deszcz to najgorsze, co można sobie wyobrazić, ale mimo wszystko byli ci najbardziej wytrwali, a my z kolei tym piknikiem zaczynamy naszą letnią przygodę, bo również będziemy kontynuować takie zajęcia na świeżym powietrzu, w tym także dla seniorów.
Dla tych, którzy nie uczestniczyli w niedzielnym pikniku rekreacyjnym, mamy dobrą wiadomość.
My już na ten moment zaopatrzyliśmy, że tak powiem, miasto w plakaty, w ulotki, także można zapoznać się z całym harmonogramem zajęć i nadrobić to, od czego zaczęliśmy, czyli piknik, a teraz już zajęcia właśnie zorganizowane w poszczególne dni, o konkretnych godzinach, także to wszystko jest na stronie KCRIS i na plakatach, ulotkach, które już są.
Zachęcamy zatem do korzystania z proponowanych zajęć, bo przecież dobre zdrowie i dobre samopoczucie są najcenniejsze. Organizatorem przedsięwzięcia jest Europejskie Stowarzyszenie Promocji Aktywności Ruchowej, współorganizatorem Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu.